Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich serdecznie, sennaz z tej strony Twierdza Krzyżowiec HD, kampanie historyczne Państwa Krzyżowców, misja trzecia, Księstwo Antiochii, whatever. No co, zapraszam po wprowadzeniu, w trakcie wprowadzenia jeszcze powiem co i jak. Misja trzecia.
Choć wąż wyślizgnął się z uścisku, zagrożenie kolejnymi atakami najemników minęło. Jeden problem rozwiązany rodzi niestety następne kłopoty. Wiele karawan kupieckich zostało zaatakowanych w czasie podróży z i do księstwa Antiochii.
No nie możemy na to pozwolić zdecydowanie.
Wykryto, że za ostatnimi atakami stoją bracia Truf. Zajmij pozycję w Ashgan, po drugiej stronie rzeki, naprzeciwko starych obozów jeża i dzika. Ta misja będzie wyzwaniem, gdyż wróg będzie miał dwa razy więcej żołnierzy od ciebie.
No zobaczymy, jak mu wyjdzie z tymi żołnierzami. No ale co, moi drodzy, zaczynamy misję, pauza, zapisujemy.
Gra zatrzymana.
A nie, toż nie szlak, tylko kampania 4-3.
Zapisuję.
Jaką miałbym mieć przewagę? No, jeżeli chcecie się oczywiście bawić w tej misji, no to poradzam tutaj jakąś obronę, tutaj jakąś obronę, możecie sobie wydobywać. Terenów zielonych oczywiście nie brakuje. Do budowania zawsze coś tam może znajdziecie, coś tam jeszcze powycinanie drzewa będzie można było dostawić. No ale co, no my, moi drodzy, nie będziemy się męczyli. Tutaj dla komputera widać, surowców nie brakuje. Ale kamienia tam też tutaj możecie niesamowite ilości wyprodukować, tak klasycznie do ilości produkcyjnych. Ja jeszcze zobaczę, może pod koniec tej kampanii coś tam rozgramy normalnie, ale co? Raszowaliśmy teraz w poprzednich dwóch misjach przy pomocy naszych ulubionych jednostek. Tak, teraz postawimy na inne. Czyli na co? Zaraz zobaczycie.
Gra w toku.
Pyk. Możemy postawić. Pyk. Pyk.
Obiekt musi przylegać do istniejącej
Gra
Pyk.
zbrojowni.
zatrzymana.
Żeby nie tracić czasu.
Gra.
Pyk.
Gra zatrzymana.
Żebyśmy mogli kupować jednostki. Spichlerz mamy, coś tam mamy. Tu nic produkować nie będziemy.
Gra w toku.
No, dwa domki.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
30.
Jakieś polecenia?
30.
Tak jest, szefie.
Trójeczka.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czekamy na rekrutów. Będziemy ich dostawiać. Czy potrzebujemy aż 30?
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Aż nie. Aż tyle jednostek nie potrzeba nam.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No, te parę groszy towarów, co nam zostały, to będziemy sprzedawać.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co tam jeszcze mamy? Tutaj najemników nie robimy. Oczywiście użyjemy pałkarzy. A, odpuścimy asasynom, niech sobie odpoczną w tej misji.
Tak jest. Trzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam nowych
Czy o czym nie
Gra
rekrutów, ser.
wspomniałem, oczywiście tak jak było we wprowadzeniu, mamy obu przeciwników, więc pierwszą falę puszczamy na tego najbliżej nas.
zatrzymana.
W razie czego, jakby coś tam się potknęło, to macie szansę
Gra w toku.
Tak potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
jeszcze zawalczyć. Dobra, niech ta już część leci. Ja tutaj kupimy do kolejnych, tam 28 czy iluś.
Czego? Ruszać się, psy. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Go, go, chłopaki.
Czekamy na rozkazy. Panie, nie możemy tam dojść.
Go, go.
Wyruszamy.
Wy z łuczkami.
Dokąd
Możesz na nas liczyć.
Wy z postawą agresywną.
Bóg z was.
No i co? Teraz kolejnych.
Tak jest, szefie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na razie przyspieszać nie będziemy, tylko będziemy produkować tonę jednostek.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jesteśmy atakowani.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tak jest, szef. Już są martwi.
Jak ich tam.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niesłój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Chłopaki, zapraszamy na górę. My tutaj dorobimy jeszcze parę jednostek.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Może dokupimy też troszeczkę jeszcze. Nie, Ctrl M.
My są pałkarze. Szarżowa!
Wiadomość od wieprza.
Nie, świnka nie umrze.
Super.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Chłopaki, wybijajcie tu na górę.
Zawsze gotowi.
Dokąd tym razem?
Nie ma sprawy.
Wybiegnijcie na ten targ. Ja tu już wysyłam następne fale.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser. Czego ci trzeba?
Jedyneczka już biegnie. No i tak, poległ pierwszy przeciwnik. Teraz możemy sobie tempo minimalnie zwiększyć.
Mój panie!
Jakieś polecenia?
<laughs>
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Damy was tutaj.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Dawajcie chłopaki tutaj.
Tak jest, szefie.
Jedynka też tam wbija ostro. Mam nadzieję, że tam zajdzie jakaś synchronizacja. Jeszcze troszkę kaski, jak widzicie, nam zostało. Także nawet się nie spłukaliśmy. Żebyśmy tego nie przegapili.
Tak jest, szefie.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niesłój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Chłopaki, rozdepczemy ich na miasto.
Dorwijmy ich.
My są pałkarze.
Biegnijcie chłopaki, biegnijcie.
Jesteś szarżowa! Czego ci trzeba?
Ciach ich tam trzeba tutaj przemeblowanko zrobić. Jaką tam tonę kuszników, chłopaki.
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Wiadomość od wieprza.
Ja. Świnka nie
Dobijcie koszary. Jednak można było koszary atakować.
Nie, nie, nie.
W sumie nie tak źle, jakby się zdawało. Misja zakończona sukcesem, panie.
Tak.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
I zostało nam jeszcze 51 pałkarzy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Ruchy, ruchy!
Widzę, że nasi kusznicy przyjęli impet.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie za długo sobie pożyli. Aha.
Czego? Tak jest, szef.
Czyli zostało nam aż 61 pałkarzy. I jeszcze możliwość zwycięstwa z jakim opóźnieniem. Nie dadzą nam już nic budować.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Jesteśmy zwycięzcami.
No cóż, moi drodzy, to niestety będzie taki ekstremalnie krótki odcinek, ponieważ następne będą odrobinkę dłuższe. Ja nie będę oczywiście przedłużał, wy pozostawcie po sobie znak na kanale u mnie i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się wszyscy, zdrowych i wesołych, szczęśliwego nowego roku i tak dalej, i tak dalej. No, już w sumie ten odcinek powinien wyjść w... Co my mamy? Dzisiaj mamy wtorek, jak nagrywam, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Czyli wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. No to będzie bardzo blisko Sylwestra. No to co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się wszyscy. Bye, bye.